Tak wygląda śmieciarka mack z Lego. Według mnie fajna, podobna do prawdziwej. Tutaj jest takie pokrętło, które wyrzuca śmieci, a to pokrętło bierze kosz, który jest w zestawie z takimi śmieciami, takimi. Chwyta się pokrętło. Ups. Bierze się. Za daleko chwyciłem. Przekręca się i śmieci wpadają. Myślę, że i polecam tą śmieciarkę. Według mnie fajna jest i można ją kupić na prezent. Pa!